Czyli macie rozwiązania awaryjne w takich sytuacjach?
Mamy bardzo dużo rozwiązań awaryjnych. Myślę, że to dzięki tak naprawdę doświadczeniu. Mamy schemat działania, jak mamy operować, co jak co nie będzie, jak coś się nie stanie. Często też jest tak, że kluczowym elementem dla budynku jest wygrzanie posadzek w domu, żeby odprowadzić wilgoć, żeby móc położyć kafle, czy to w kotłowni, czy to w kuchni, czy gdziekolwiek. I bardzo takim częstym problemem jest to, że przykładowo jedziemy na montaż i jednocześnie chcemy zamontować jednostkę w jakimś pomieszczeniu, ale nie mamy ułożonych kafli, bo nie były wygrzane. Czyli coś blokuje coś. No z reguły wtedy wiadomo, mówimy inwestorowi, żeby spokojnie ułożył w tym miejscu, gdzie może te kafle. My tam położymy tylko jednostkę, pompę ciepła, no i jak zrobi wygrzewanie posadzek, to dalej będzie mógł kłaść resztę, prawda? To jest tak naprawdę jedyne rozwiązanie.
Ale nadal potrzeba tej komunikacji pomiędzy działem realizacji a inwestorem.
Musimy wiedzieć, jaki jest stan faktyczny na budowie. Też są często inwestycje, które są przykładowo 400 km od nas.